Cześć, w dzisiejszym filmie zajmiemy się zmianą podświetlenia licznika samochodu Zafira B lub Astra H. Mam tutaj taki standardowy licznik ze standardowym podświetleniem. Tak to wygląda w tej chwili. No a zrobimy, że będzie wyglądał nieco inaczej. Mam tu dla przykładu drugi licznik, który za chwilę podłączę. Jest to licznik, w którym wczoraj zmieniałem podświetlenie. Włożyłem do niego białe diody podświetlające plus niebieskie tutaj od wyświetlacza. Cała operacja zmiany podświetlenia jest stosunkowo prosta. Diody są tanie, ja swoje kupiłem na AliExpress. Za chwilę Wam pokażę, w jakiej cenie takie diody można kupić. A jak zdemontować licznik, to już Wam pokazywałem w jednym z moich poprzednich filmów, także zachęcam do obejrzenia. Zachęcam również do lajkowania, komentowania i wspierania tego kanału. Także bierzemy się do roboty. A więc diody kupiłem już jakiś czas temu na AliExpress, pakowane po 100 sztuk. Dostępne kolory to czerwony, zielony, niebieski, żółty i biały. I takie właśnie sobie kupiłem. Są to diody 3528 w obudowie 1210, SMD, LED, pakowane w takich paskach. I mam je tutaj przed sobą. Także coś z tego wybiorę. Któreś. No, prawdopodobnie znowu białe zamontuję, przylutuję właściwie. A wyświetlacz, no nie bardzo mi się podoba ten niebieski. Także spróbujemy może z zielonym. Mam tutaj otwarte całe moje zamówienie i tak 100 sztuk jednego koloru kosztowało około 4 zł 15 groszy. Za całość zamówienia, czyli 500 sztuk, zapłaciłem 16,83 plus koszt wysyłki 2,15, podatek i łączna kwota zamówienia to 23 zł z groszami, także za 500 diod myślę, że to dobra cena. Z rzeczy, które nam będą potrzebne, to przede wszystkim lutownica z cienkim grotem, cyna ołowiem w rozmiarze 0,50. Może się przydać plecionka miedziana do czyszczenia padów, pęseta, stare diody będę usuwał przy użyciu hot aira. Przyda się również najprostszy multimetr z możliwością testowania diod. A więc zaczynamy od rozebrania licznika. Więc odkręcamy wszystkie torksy znajdujące się w tylnej części obudowy.
Teraz potrzebujemy kartkę papieru i dwie łyżeczki. Dwie łyżeczki tutaj mam. Oczywiście wszystko powinno się robić w rękawiczkach. Podkładamy sobie pod igły papier. Jedna łyżeczka, druga łyżeczka. I robimy dźwignię. Delikatnie usuwamy sobie po kolei wskazówki. To już nie będzie potrzebne. Usuwamy tarczę wskaźników. Następnie usuwamy ten plastik. Odchylamy wyświetlacz. Tutaj uwaga, żeby nie uszkodzić sobie taśmy. I z dołu jest taki pędzelek, który należy podnieść. Licznik rozebrany. A więc mam tutaj laminaty z obu liczników. Musiałem rozebrać ten drugi, ponieważ one się nieco od siebie różnią. Ten jeden licznik, czyli ten, to licznik, który jest chyba z 2007 czy 2008 roku. Wtedy nieco te liczniki się zmieniły. Oczywiście z zewnątrz wyglądają dalej tak samo, natomiast już nawet po lokalizacji pamięci EPROM możecie zobaczyć, że jest ona w innych miejscach. W tym starszym jest tutaj, w nowszym tu bezpośrednio pod wyświetlaczem. Poza tym laminaty możecie rozróżnić po wtyczce podłączeniowej.
Tak jak tutaj macie z napisem VDO bottom, tutaj natomiast nie ma nic. Puste pole. Mówię Wam o tym, ponieważ zmieniło się tutaj nieco zasilanie diod. Jak wiecie, w diodach ważna jest polaryzacja, czyli musimy wiedzieć, gdzie dioda ma plus, a gdzie ma minus. Jeżeli podłączymy diodę na odwrót, to ona nie zaświeci. To nie jest tak jak z żarówką. Żarówkę byle jak można podłączyć i ona będzie świeciła. W diodzie polaryzacja jest bardzo ważna. Dlatego przygotowałem grafikę, na której oznaczyłem wszystkie diody, które należy wymienić i oznaczyłem, gdzie taka dioda ma plus, a gdzie ma minus. Do sprawdzenia polaryzacji w diodach również może przydać Wam się miernik. Wystarczy taki miernik ustawić pozycję testu diody. Następnie bagieta czerwona to plus, czarna to minus. Przykładacie sobie, jeżeli dioda zaświeci, to znaczy, że prawidłowo zostało podłączone napięcie. Jeżeli podłączycie na odwrót, to dioda nie zaświeci. Tak sobie można sprawdzić każdą diodę przed wylutowaniem, oznaczyć, gdzie ma plus, gdzie ma minus. I to samo, gdy będziecie wlutowywać nową diodę, tą nową też tak można sprawdzić. Poza tym każda dioda ma tutaj też takie wcięcie po stronie minusowej. Przynajmniej w przypadku tych diod tak jest. Także tym też można się kierować. A więc zgodnie ze zdjęciem wylutowywuję wszystkie diody, włączam hot aira. Ustawiony na temperaturę 400 stopni. Już zaczynam grzać. Oczywiście zwracajcie uwagę, żeby nie wylutować sobie czegoś niepotrzebnie. Dlatego ja robię wszystko zgodnie z rysunkiem. Mam tutaj włączony na monitorze podgląd cały czas. Także trochę za niska temperatura. Na 400. Jedna usunięta. A druga, trzecia, czwarta.
Dobra, także wszystkie diody zostały wylutowane. Pola lutownicze można by przeczyścić plecionką, chociaż tutaj tego spoiwa jest tyle, co kot napłakał, także nie ma takiej konieczności. Dobra, a więc żeby nie było, tu dla przykładu przeczyścimy sobie jedno pole plecionką. Teraz odrobina cyny na prawe pole. I teraz naszą białą diodę, oczywiście po sprawdzeniu, gdzie jest minus. Przykładam, rozgrzewam pole, układam, złapało. Teraz z drugiej strony lekko podlutujemy. Musi działać. Troszkę spoiwa tutaj. Teraz dioda. Tak. Tak. I tak. Następna dioda tutaj. Tak. Tak. I na odwrót.
Dobra, możemy sprawdzić, czy to będzie świecić. Dobra, jakiś czas temu pokazywałem Wam, w jaki sposób podłączyć sobie licznik na stole. Także jak widać, wszystkie diody mi świecą, ale uważajcie, ponieważ już tego nie nagrywałem, tą diodę przylutowałem odwrotnie. Widocznie są one połączone szeregowo, czego skutkiem było, że te dwie tutaj mi nie świeciły. Po poprawieniu wszystko zaświeciło tak jak należy. Tutaj mamy 4 zielone diody, natomiast przy wskazówkach mamy jeszcze po dwie czerwone diody. Tutaj jedynie przy wskaźniku paliwa jest jedna. Te diody służą do podświetlenia samej wskazówki. Gdyby się zmieniali wskazówki na na przykład niebieskie, to również te diody warto byłoby wymienić, żeby uzyskać lepszy efekt. Teraz ja już ten licznik poskładam i zobaczymy, jak to będzie świeciło po złożeniu. No jak? Mi wydaje się, że lepiej z białym podświetleniem taki licznik się prezentuje. Jeszcze wyłączę światło. No po wyłączeniu światła tak to wygląda. Całkiem fajnie. Jak mogliście zauważyć, wymiana diod wcale nie jest taka skomplikowana. Jeżeli się obawiasz, że uszkodzisz sobie swój licznik, to warto tak jak ja kupić sobie jakiegoś Anglika. Tanie to jest 20 zł. Można poćwiczyć, a później brać się za swój licznik. No, a w tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!